Sharikan, już jest Garten of Banban 6, please, nagraj, please, w sobotę o godzinie 12:40, please, zostawcie latki, żeby nagrał.
Gdzie reakcja na drugi trailer do Garten of Banban 6? Chcę Garten of Banban! Matko jedyna. Kiedy ja czytam te komentarze, to po prostu za każdym razem coś we mnie po prostu umiera. Nie tylko przez to, jak one są napisane, z jakimi błędami, ale po prostu, żebym ja nagrywał Action Reaction! No banbany! Moja psychika kiedyś tego nie wytrzyma. No właśnie. Także witam bardzo, bardzo, no, zesrałem się, no. Witajcie w Action Reaction na trailer oficjalny Garten of Banban 6 z oficjalnego źródła, jakim jest Eurafric Brothers, zamieszczonego 8 dni temu, gdzie nabiło już 1 200 000 wyświetleń. Ja nie jestem w stanie w ogóle uwierzyć, że to dziadostwo nabija takie wyświetlenia i że wy się tym dziadostwem jaracie w ogóle. Jak to wyjdzie, to to będzie największe kupsko, jakie świat widział, po prostu najgorsza część ze wszystkich prawdopodobnie, bo twórcy już nawet nie udają, że się starają, żeby zrobić coś z tego dobrego, co pokazali w czwartej części, a piątej nie. Piąta, jeżeli wyjdzie, to będzie tylko easter eggiem prawdopodobnie, ale o tym opowiem wam za niedługo, bo dzisiaj mam zamiar zrobić raz, że action reaction i moją reakcję na oficjalny trailer, to jeszcze zobaczymy sobie, jak mógłby wyglądać ten trailer na kanale Hugi Wugi Bugi Wugi Wugi Bugi Wugi. No wiecie na pewno, o co chodzi, nie? Więc porównamy sobie te dwie rzeczy, a jeżeli wy chcecie, żeby pojawiały się takie rzeczy na moim kanale, to lepiej, żebyście nie chcieli, żeby się takie coś więcej pojawiało u mnie, więc nie ważcie się zostawiać łapek w górę pod tym materiałem. No, oczywiście, Garten of Banban. Ja przejrzałem sobie wcześniej ten trailer i powiem wam, no jest grubo. Jest grubo. Po 10 sekundach już to wyłączyłem i nie chciałem dalej oglądać, ale dzisiaj, uwaga, dzisiaj robimy mega opening Garten of Banban 6, oficjalna reakcja Sharikana. Nie, no nie wiem, jakiej się reakcji spodziewacie, jak to zobaczycie. No ale dobra, niech będzie. Uwaga, Garten of Banban 6 Official Teaser Trailer 2. To była pierwsza w ogóle gdzieś zapowiedź? To ja muszę poszukać tej pierwszej jeszcze zapowiedzi. <laughs> Dobra, uwaga. Epicka muzyka, która pojawia się w każdej części, w każdym trailerze. I uwaga, niesamowite, w szóstej części pojawi się przełącznik, który jest koloru pomarańczowego. <gasps> No ja się takiego zwrotu akcji nie spodziewałem. Powiem wam, że jestem niesamowicie zahypowany, żeby zagrać w szóstą część. Mam nadzieję, że będzie kosztowała 250 zł, bo warto. I są nawet strzałeczki. Joj, pomarańczowy przycisk zrobił się zielony.
Ja nie mogę, ale jestem zahypowany, mówię.
Mam nadzieję, że to wyjdzie w DLC dopiero, jak że będą zmieniały kolory. Super, nie no naprawdę. Oho, dobra, widzę, kolejne też się zmieniają. Wszystkie są takiego samego koloru. Najwidoczniej więcej kolorów będzie dostępne w płatnych DLC-kach, no to nie można mieć wszystkiego od razu na premierę, prawda? To jest tylko podstawowa część gry.
Ja! Otwierające się drzwi! Czujecie to? Czujecie ten hype? Ja nie mogę po prostu. Ło! Ło! I co z tych drzwi wyjdzie, zapytać się? Otóż... Wiecie, co to było tak poza tym? Ja wam teraz pokażę, co to było. Uwaga, uwaga. Patrzcie, tutaj najwięcej w ogóle odtworzeń jest. <laughs> Wszyscy odtwarzali, bo się tutaj.
Co też takiego przeleciało mi teraz przed monitorem?
No to ja wam powiem, ale najpierw zmniejszymy sobie prędkość odtwarzania. Patrzcie na to. Może tak te trailery powinno się oglądać, bo one trwają minutę, to tak, żeby 10 minut zrobić, to powinno się w ten sposób oglądać. Jeżeli nie zobaczyliście dalej, bo jest to rozpikselowane dziadostwo, o, to teraz tu widzicie, super jakość Full HD. I to jest ślimak, Snail szybkie łapki, czy jak go się tam nazywa, nie? Snail Yellow. <laughs> Nie pamiętam ich imion, no. Wiem, że ostatnio rozwiązywałem w ogóle rebus od nich. <laughs> Jak nie oglądaliście, to możecie zobaczyć, bo akurat był całkiem zabawny. Coś tam spadło w ogóle, chyba godność już tych twórców. <laughs> Lampa spadła na dół. Fajnie. Fajnie. O nie, czy to są pionki? Jak one się nazywają? Pachołki do kręgli? Yeah! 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 Co to jest? Co to tam było? Tam było Badodo, tak? To jest ten? Opila Bird, tak? Chyba tak, tam chyba dziób widziałem. No i oczywiście Jumbo Josh, który ma łapki ustrane od jakiegoś dżemora, czy tam kisielu, nie wiem, gdzie on je wsadzał. Może to jest czekolada? Nie pytajcie, skąd on ma czekoladę w tej celi. Garten of Banban 6. O matko jedyna. Naprawdę, naprawdę, naprawdę nie macie w co grać. Uwaga, przechodzimy teraz do Garten of Banban 6. First Full Trailer przez Boogie Woogie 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 Woogie. Tom, tom, tom. Zobaczmy to. Ej, oni mają tu jakiś bus z Fortnite'a normalnie, nie? Nigdy nie wsiadajcie. Jeżeli na waszym podwórku podjedzie kiedyś autobus, który ma logo Garten of Banban, to nie wsiadajcie, no chyba że chcecie stracić nerkę albo wątrobę. To wtedy zapraszamy! Darmowe ciasteczka i cukierki. Wchodźcie tam śmiało. To jest w ogóle ciekawe, że ten gość potrafi stworzyć swoje własne jakieś postacie, pomimo że nawet nie ma zapowiedzi, ani to coś takiego się w ogóle nie pojawi. Co to jest? Czekaj, Leon, Neon. O, Leon Neon. O, tak bym go nazwał, jakbym był Banbanem, to tak by się nazywał właśnie. Leon Neon. <laughs> I jedzie sobie tym swoim bronkobusem. I skręcił. I kolejna postać jakaś, która jest beczką. Okropne są te postaci. <laughs> Ale tutaj przynajmniej to wygląda ładnie i jest pokazane więcej pomieszczeń, nie? Jest nawet parking z backroomsów. Poznajecie? Ja poznaję. To jest parking z backroomsów. Znowu te drzwi od Leona. Za którymi czai się jeszcze nie wiadomo co. Ale już wkrótce się dowiemy. Idzie też szeryf Toster, za którym gasną światła. Wow. I on dalej idzie, matko jedyna. Ile on będzie jeszcze szedł? I idzie i uśmiechnięty jest, jakby dostał ciasteczko normalnie za darmo. To jest jakaś sala sądowa? Czekaj, czy to jest jakaś sala sądowa? Może ktoś pozwał w końcu Garten of Banban za wypuszczanie takiego dziadostwa w internety. O, matko, tak, tak, zróbcie tak. <laughs> Zróbcie im trudne sprawy na internetach. A, tak by the way, jeżeli chodzi o Garten of Banban, to mogę wam powiedzieć, że na VR się szykuje pewien odcinek właśnie związany z Garten of Banban, nie? Także możecie śledzić kanał, bo już za jakieś parę tygodni pewnie się pojawi, nie? Jest totalnie głupi, jest okropny i myślę, że się wam spodoba. <laughs> Będzie utrzymany w duchu Garten of Banban. Także śledźcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Ale moja wersja będzie dużo lepsza niż ta oryginalna, nie? Także u mnie się przynajmniej pośmiejecie. Pam, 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 pam. Oh. Idzie i... <laughs> Chyba go coś porwało. Ej, widzicie, tu jest Batmobil, nie? Po lewej stronie jest Batmobil. Jesteśmy teraz w garażu Batmana, nie? Tak coś czuję. Tak. To musi być to. Ej, nawet oczy z Doorsów się pojawiły teraz. O co tu chodzi w ogóle? Co tu się dzieje? A nie, to nie są oczy z Doorsów. To są jakieś... Są jakieś ślady pazurów, które się pojawiają? I? O, i to jest ta postać z szóstej części? Kto to jest? Czekaj, co to mi tu pokazujesz? Te poczekaj. Mamy jakiegoś ptaka, mamy beczko chłopa. Co to jest w ogóle? Co to jest? Jakieś wymyślone postacie z tyłka w ogóle? Co to... <laughs> A ten orzeł, nie? Z tą białą flagą. <laughs> Z pistoletem. Ja nie wiem, czy to są proporcje w ogóle zachowane, bo jeżeli tak, to ten lew jest zarąbiście duży. Naprawdę duży, jest większy niż Kitikazaurus, czy jak mu tam było. Mamy jakiegoś rekina, no super, naprawdę, fajnie. Ile to ma wyświetleń? Ma pół miliona wyświetleń. Ej, faktycznie ktoś napisał Backrooms, Van powraca, Sir... I co? Chłop zrobił tyle rozdziałów? Tyle rozdziałów zrobił przez 2 minuty? Tutaj co 2 sekundy coś się dzieje po prostu. <laughs> Światła. <laughs> Kolejny rozdział światła. Nie wiem. <laughs> Dobra, no to mamy to bardziej dziadowski trailer i uwaga teraz, nie? Bo będzie teraz Garten of Banban 5. Wszystkie nowe bossy, jakie pojawią się, a przynajmniej mogą się pojawić w tejże części. Pam, pam, pam! Pamiętajcie zostawić łapę w górę i suba, nie? No. Ja, ruchome schody. To mnie zastanawia, że zawsze na tych pokazowych, przez fanów stworzonych rzeczy, nie, te filmiki, trailery, zwiastuny, to zawsze te zagadki wyglądają ciekawiej niż w samej grze. Twój przyjaciel. Twoja stara.
Wow, thanks. Now I can go home.
<laughs> Co to jest? To jest królik, czy to jest ćma jakaś? On ma tak duże te uszy, że mógłby latać w sumie. I potrzebował mojej pomocy, żeby przez to przejść? O, super. Królik Bugs, co się z tobą stało?
You want to go with me?
To jest królik Bugs po roku w Czarnobylu. <laughs> Huggy wuggy buggy! O, on idzie. A jestem taki ciężki, że mnie tak wykręca. Jak widzę ten napis Boogie Huggy, to jedyne, na co czekam, to jest Poppy Playtime Chapter 3, nie? Garten of Banban to jest ostatnia gra, na jaką kiedykolwiek czekałem. W życiu nie czekałem bardziej na żadną inną grę. <laughs>
Oh, okay. So be it.
Wow, pomógł mi w tym epickim właśnie parkurze. Ledwo, ledwo tam wbiegłem.
I'll help you. You want to go with me?
Dzięki, mordo. Tak, chcę iść z tobą.
I'm gonna show you my place.
Mhm, chcesz mi pokazać swoje kotki w piwnicy. Okej, nie wiedziałem, że w piątej części zostaniemy porwani przez zmutowanego królika Bugsa. Najwidoczniej tak musi być. <laughs> To jest twoje miejsce, to jest twoja miejscowa?
By the way, look what I found.
Co znalazłeś? O, jej! Wzbogacony uran! O, i pobawimy się nim teraz. Ja ci go wsadzę w tyłek i zobaczymy, ile rąk nowych dodatkowych ci wyrośnie. Hej!
Someone dropped it in the dentist's room.
Mhm.
Don't fall behind. Hey, did you know that I have martial arts skills?
Hej!
This is my training room.
Aha.
I see you are brave.
Training room.
Do you want to try to get trained to...
Wow, Mr. Kickster, nie? <laughs> O kurde, ale się nazywa. Pan Kopacz? Tak to się nazywa po polsku by było? Pan Kopadło?
Wow, on potrafi kopać. Ja nie mogę, ale on jest kozak.
No, pokaż to.
This is the first test. Try to overtake me.
A, będziemy się ścigali z nim.
I'll give you a head start.
Ej, no i to wygląda już... I takie coś byłoby fajne w grze. Dlaczego takich rzeczy? Ja na miejscu Garten of Banban i twórców, nie? To nawet bym się nie wysilał wymyślać coś swojego, tylko wchodzę sobie na Boogie Huggy, oglądam sobie tutaj wymyślone przez niego rzeczy i dokładnie to samo robię w grze, nie? <laughs>
My turn.
Wow! Pff, ej, oszustwo to było.
Your legs are rather weak. Never mind, let's try next one.
Aha, no bo ja zawsze robiłem górne części ciała, nie? Ja zawsze, wiesz, na siłkę chodziłem, to robiłem ramiona, tutaj biceps się musi, nie?
This is my favorite test. I have no equal here. The task is to reach the end of the hall without getting kicked.
Wow! Ten co kopie. <laughs> Ej, ale miało być, nie daj się kopnąć przez te pachołki, a to, że ty je przewracasz, to chyba nie o to chodzi, to chyba chodziło o to, żeby je unikać, a nie je kopać. To jest oszustwo, mi się zdaje.
Your turn.
Moja, aha, no ja już widzę, jak ja tym pilocikiem to zrobię. Wow, no było blisko. Użyj drona. W ogóle to jest śmieszne, że ja chodzę cały czas z tym pilotem, nie? Tego drona nawet on nie używa nigdy.
Hurry up, what are you afraid of?
O, chyba zostałem kopnięty.
How did it happen? You've embarrassed yourself again.
Aha, ja siebie... <gasps> Co ty powiedziałeś? Że ja... Jakbym cię kopnął w tą dupę twoją, gdyby nie była tak wysoko nad ziemią i bym sięgał do niej, to byś poczuł dopiero. Wiesz, jak kangury mają kopniaka? Wiesz? Jak cię kopnie kiedyś kangur, to ci się kolana wygną w drugą stronę, no.
Looks like we're just wasting time. You're not a fighter yet. Of all the tests, the only thing left is jumping.
No nie jestem fighterem.
Last time you almost succeeded.
Jeszcze nie. Mi się wydaje, że on jest naszym przyjacielem, ale takim trochę udawanym. W sensie my za nim podążamy, ale on tak przez te ćwiczenia wydajnościowe, żeby nas oczywiście wytrenować, to możemy zginąć. <laughs> Więc słabiec.
Oh no, not you.
Oho.
Get it.
O no! <laughs> Przypominam, że szeryf Toster jest teoretycznie po naszej stronie, nie? Bo jestem dobrym, ale najwidoczniej coś mi umknęło ostatnim razem.
It looks like the sheriff guessed that I helped kidnap Piccolina's children.
Aha. No tak, ja na pewno tak skoczę.
I just challenged her to a fight to find out who is stronger.
Mhm. No, aha, no.
But she refused, and so I stole her baby.
No właśnie, <laughs> idziemy po schodach.
I thought she would come for them.
<laughs>
I don't think sport is your thing.
No. E-sport już bardziej.
You're not much of a jumper either. But anyway, let's try the last test. I'll show you a couple of techniques, and you can try to repeat them.
No. Aha.
I don't want to fight with you if you're a newbie. Welcome to my room! Well, is it impressive? According to the creators of the kindergarten, I was supposed to teach children self-defense techniques.
Wow. Wow. Uczysz dzieci karate na tych morderczych trasach, no to super. Ile dzieci skończyło twój kurs?
It's interesting that I never had a single student. I don't understand why they had to build all this then. Well, here we are.
No ja też się zastanawiam.
Come in.
Ojej, będziemy walczyli!
Look, this is my favorite strike.
Jak w Matrixie.
Try to repeat it.
<laughs> Jezus. Czy to jest dalej content familijny? Czy on uczy dzieci kopać dorosłych po dupie? Bo jak tak, to ja bym chciał się zapisać do tego przedszkola.
No. Hadouken! Haba! <laughs> Jak się kręcę, no.
I'm starting to get impatient. What's wrong with you? Ah?
What's wrong with you?
What?
Hold on.
You again!
Nobody move.
<laughs>
You won't fool me a second time. Handcuff him.
Ha! You probably forgot that I am a martial artist.
Co to było? What? Co tu się dzieje?
Sheriff, friend.
Co tu się dzieje teraz w tym momencie? Królik Bugs okazał się złym złoczyńcą. A master, kurde, Shifu, Ken, Toad, jak mu tam było? Master Żaba przyleciał nas uratować jeszcze z jakimś laserowym pistoletem.
Do you hear me? We need help. Do you copy?
Wow! Worthy opponent?
Co tu się wyprawia?
No one has ever managed to defeat me.
Stay where you are.
<laughs> Ale ten pojedynek wygląda po prostu, ale on jest dawno. No, prawie sobie go trafiłeś.
Do you think this is a punch?
Oh, it was painful.
O!
This
Trafił go.
Okay, I give up.
And I said you won't fool me a second time.
Dobra.
Tomorrow we'll take you to prison. Great job, friend.
Thank you, sir.
Jej!
Escort the prisoner to the cell.
This Frank is so strong.
Yes, sir.
I didn't expect him to be so fast.
Co tu się dzieje?
I needed to train more.
On ucieknie. Ja coś czuję, że ucieknie.
What will happen to me now? I heard that no one has ever returned from the sheriff's jail.
A to nieprawda akurat, bo w szóstej części wszyscy wychodzą stamtąd. <laughs> I to po chyba, nie wiem jakim czasie, chyba po 2 dniach. Bo takie dziurawe mają zabezpieczenia, że jedna karta otwiera wszystkie cele.
I don't even want to think why. Listen, I give you my word. I will find a way to get out. I have important things to do.
Aha. Tak.
I can't stay away from my room for a long time.
Siedź tam. No.
You can go,
Ale wiecie, że on może ręką sięgnąć do tego przycisku i go... <laughs> Trochę nieprzemyślane to więzienie jest.
friend. Thanks.
Yes, sir.
Czemu ten Toad ma taki dziwny głos? Przecież on w grze miał całkiem inny. O co, on miał mutację?
Wait, sure.
No co tu?
Let him go.
A co to znowu jest teraz?
He's not ill. He didn't want to hurt anyone.
I can't let him out. He broke the law, and that means he will go to prison.
And if I vouch for him, I promise he'll get better.
Nie?
I tell you again, I can't let him out.
I can't!
The judge will decide whether
The judge! O, mają sędziego, czyli jednak, ej, może, faktycznie może się pojawić sędzia. A nie, bo to jest ten fanowski tylko. Dupa, tam nie będzie sędziego.
is guilty or not. My job is to catch him and prove his guilt.
I get you, Sheriff.
I have witness statements, and even the children recognize him.
Come here, please.
Ej, ja coś czuję, że on mnie obezwładni albo coś wypuści tego królika Bugsa znowu na wolność, nie? Mam takie złe przeczucie.
We have to get the gifter out of jail. The sheriff has a key card in his room.
O, chodź tutaj, mam dla ciebie cukierki!
Will you help me get it?
Uciekaj! Uciekaj! On ucieka teraz, czy co robi? Dobre pytanie. O! Jesteśmy w pokoju Amazonu.
Your job is to patrol the hall.
Znaleźliśmy keycarta. Oho, szeryf Toster. <gasps> Widzimy, jak bierze jakąś gazetę stąd. A czemu my się przed tą stołem? Aha, bo tak. Ej, bo ten niebieski nas przekupił, żebyśmy mu dali kartę, żeby on mógł go uwolnić, ale my jesteśmy głupi, nie? My dopiero co schowaliśmy tego królika do tego więzienia. A teraz idziemy mu dać kartę? Nie, nie może być tak, że aż tacy głupi jesteśmy. Nie. Nie.
Did it work?
Nie.
Wait, let's go let the kickster out.
Nie. Nie. <laughs> Ale mają system zabezpieczeń, nie?
Hey, where are you going? Friend, have you seen the sheriff?
Where are you going?
I can't find him anywhere.
He's probably in his room.
I checked, he's gone somewhere.
Mhm. No nie mów mi. Nie mów mi, że ja go uwolnię. A on uciekł stamtąd tak czy siak.
Everything seems to be as usual.
Alarm! Jak ten niby nosorożec nie usłyszał tego, że on zrobił taką dziurę w ścianie, nie? Ale miał głęboki sen. Ale...
Why are you asking?
Oh, it's you again? I can't stand sitting in a cramped room. I need to hide somewhere, but so that the sheriff can't find me.
A.
You know what? We'll have to cover our tracks and
Czemu to wszystko jest zniszczone teraz? Czemu to się wszystko poniszczyło w przeciągu 5 minut?
pretend that someone attacked me and trashed my room. But first, I need to pick up my things. Shurikens and a forehead protector.
Aha.
Can you help me find it while I finish
I teraz pomagamy królikowi znaleźć kogoś, kto zniszczył mu to całe jego dojo, czy jak to się tam nazywa?
destroying the room?
Co tu się dzieje? Ale to ma plot twist, nie?
Thanks.
O, shurikeny znaleźliśmy! Będziemy nimi rzucać jak ninja. Albo i nie. Jakiś pas od Naruto, co to było niby? Ja też chcę zostać ninja!
Thank you for helping. Did the doc send you? Okay, I'll meet him. He is the only person who stood up for me.
I will meet you!
Doc is cool, isn't he? One day I hit my head so hard that I lost consciousness. I woke up in his room and the first thing he asked me was, how many fingers am I showing? The problem is
<laughs> Ja bym ci środkowy palec pokazał i też zapytał. Ale nie mogę łapki podnieść do góry, to jest twoje szczęście.
that I can't count at all.
Oh, Kipster, glad you made it out.
Yes, it was easy. You wanted to see me?
I really need your help. I found out that in addition to the G-Fire, there is another version, red one.
I zaraz przyjdzie Sheriff Toad, nie? Toster przyjdzie.
I don't know what was invented yet, but I really want to get it to check its properties. Will you help me get it?
Hey!
Yes, I understand. No problem.
Where are you going?
What kind of room is there that you need?
Oho!
You freak. Stand still. Have been Okay,
Oho. <laughs> Ta animacja ucieczki.
I think I got an idea on how we can get rid of Rhino.
Wow. Co on zrobił? Przycisk od drzwi kopnął. A, nie będzie mógł ich otworzyć.
It worked.
well, that's exactly why I needed it.
No, nieźle.
There's a trap here, and if you touch this place, the protection will work.
Całkiem potężne te drzwi. Ej, mamy drona, w końcu będziemy mogli go użyć.
I'm a martial artist. Have you forgotten? I will pass this test with ease.
<laughs>
It seems Kipster is in trouble. We need to get him out. You can turn it off only by going through this corridor to the end.
A w życiu go mam. Popisywał się, mówił, że jest taki wspaniały, ma za swoje.
Find a
Zostawić go tam. Aby mu przypalił od tyłek. Oho, i leci dron. Mhm, no na pewno da się nim tak sterować, no ja już to widzę. Tym jednym przyciskiem. <laughs> Jak się rozpaszczył. <laughs> Mhm. I akurat po bokach ma łapki. I dosięgło do przycisku. No, ciekawa konstrukcja.
way it will take a little time. It will be
<laughs> Ten go ciągnie za nogę. <laughs>
Go ahead and scout the situation.
Co tu się dzieje? Ta część gry jest przynajmniej zabawna. Jest śmiesznie. O, uwaga, nowy boss. To to jest? To jest kangur? Kangurzyca? Co się stało? Wow! I ten brzuch wygląda strasznie tutaj. No.
Wow, is she dead?
Is she dead?
Ugh.
It looks like yes. We need to pull her away. Apparently, with this conveyor.
<laughs> Zrobię sztuczne oddychanie.
What happened to her?
I don't know. Try to find
Ktoś jej opowiedział w czwartej części beznadziejny żart i umarła od tego. <laughs> Kiepski humor zabija.
some traces of Johnny.
Nie, wchodzimy po tych płaskich schodach, jak dupa węża. I uwaga, robimy zagadkę teraz. No.
Look, this is the dentist's room. We need to check it out.
Oho. Idziemy do pokoju z krokodylem. O!
This is it. Look for instructions. Apparently, there is no ready-made Giovanni.
Hakujemy komputery?
We'll have to cook it.
Co robimy? Na komputerze widziałem, tam była jakaś instrukcja. Attention! Nie zapomnij w dobrej kolejności odpowiednio odpalić tej sekwencji, żeby wystartować konwój jakiś, czy co, konwój, konny, nie wiem co to jest. A, o kurde. To jest skomplikowane. Ale mamy tutaj 200 IQ, więc... Aha, i on to będzie mieszał teraz ze sobą. A. Ej, zauważyliście, że on tam wlał niebieską farbę, a pojawiła się zielona? Przypadek? No czarna w ogóle jest. Zielona, czarna, nie wiem. Na pewno nie taka, jaką on tu wlewa.
To się powinno mieszać te kolory. No, a, bo to jest taka sekwencja. To prosta zagadka jest. Tam są strzałeczki narysowane. To są zagadki dla sprytnych inaczej, czyli dla mnie na przykład. Żebym się mógł odnaleźć w takiej grze. I co to jest? Co on to robi? Śniadanie? Obiad im robi teraz do jedzenia? O co tu chodzi?
It worked! But where did it go?
Jej! Gdzie to poszło?
It looks like we should start the conveyor. Now we need to pick up the orange volume and our mission will be completed.
Co tam, królik Max?
Did you start the conveyor? Great!
Dobra, ratujemy tą bambolinę, bansolinę i uciekamy stąd.
Let's go see if the production of Givanium has started.
Dawaj! Musimy stąd uciec!
The conveyor started working. Apparently, we need to wait a little while the Givanium is poured into the vessels.
Co to jest? Ej, a gdzie jest bansolina? Gdzie jest... Królik, miałeś jedno zadanie! Pilnować bansoliny!
Wait, where is Bouncelia's body?
No,
She was lying here. How could she have disappeared?
To be continued. Moi kochani, to było Action Reaction na Garten of Banban 5 i 6. Mam nadzieję, że odcinek wam się nie podobał i nie będziecie chcieli czegoś takiego więcej w przyszłości. A jak coś, to ja się z wami żegnam i pamiętajcie, wkrótce Garten of Banban powróci w VR czacie. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!